Bo to będzie bardzo w ogóle kontrowersyjny, myślę, odcinek pod wieloma względami.
Nie będzie słodko pierdząco i nie będzie cukierkowo.
Nie.
I na pewno nie chcę tutaj gadać o tym, że jesteśmy słodkie i fajne i że praca jest łatwa, lekka i dzieci są kochane, bo tak nie jest. No. Nazywam się Anna Szubert i mam firmę Mini Brain Academy. Otwieram placówkę edukacyjną, będziemy uczyć umiejętności miękkich i to będzie alternatywna edukacja. Szczerze mówiąc, bez żadnego szkolenia, bez żadnego przygotowania, bez żadnych książek, żadnych filmików z YouTube'a, cokolwiek. Po prostu stanęłam kiedyś na tej sali, wpadło mi piętnaścioro dzieci, każdy drze mordę i chce czegoś innego i działaj.
Mhm. <laughs> Jaki według Ciebie powinien być animator?
Człowiekiem, który jest żywy, uśmiechnięty, z petardą, który nie jest słodką idiotką z dwoma warkoczykami w kolorowym makijażu, bo animator nie powinien być w ogóle, ja uważam, infantylny. Przychodzi ci słodka idiotka w kolorowych włoskach i w stylowej spódniczce i mówi: kochane dzieci, teraz złapiemy się za rączki i będziemy się bawić kurna chustą przez godzinę, to mnie szlag trafia.
To jest zdrabnianie, to jest coś, czego też nienawidzę.
Do malutkich dzieci, do niemowląt nie powinno się robić moje dzieci, no kurde no.
Ogólnie wystawcie rączki, dostaniecie po cukiereczku, tego to
Nie, no masakra. Natomiast jak ja widzę tekst, że y, pilnie potrzebuję scenariusz jakiś tam, jak ty nie potrafisz wymyśleć dwóch godzin zabawy, to po co to robisz? Ale naprawdę, moi drodzy, zacznijmy albo współpracować, ale wykośmy ludzi, którzy kompletnie no, niszczą nam rynek.